Bank Spółdzielczy w Zgierzu zaprasza na wiosenną wyprzedaż kredytów. Kredyt gotówkowy z atrakcyjnym oprocentowaniem osiem i dziewięć dziesiątych procent w skali roku i prowizją zero procent. Kredyt hipoteczny, mieszkaniowy lub na dowolny cel. Niskie marże, niewielkie prowizje. Przyjdź, skorzystaj, nie czekaj. Szczegóły oferty w placówkach banku oraz na w w w kropka b s zgierz kropka p l.
Nareszcie wiosna.
Dlatego szkoda czasu na siedzenie w domu.
Ale nie wyłączajcie Państwo jeszcze telewizora. Mamy dla Państwa propozycję nie do odrzucenia.
Aby móc nas oglądać o każdej porze dnia i nocy.
Po wypadzie na wycieczkę rowerową albo po grillu u znajomych warto zamówić internet w Telewizji Centrum.
Od dwudziestego pierwszego marca przy podpisaniu umowy na dwadzieścia cztery miesiące koszt instalacji wynosi tylko jeden złoty.
A promocja dotyczy wszystkich prędkości internetowych.
Oferta ważna do końca maja.
Monika Gering, witam Państwa w środowym wydaniu programu lokalnego. Dziś w serwisie informacyjnym powiemy między innymi o pasji gotowania, wizycie sędzi Anny Marii Wesołowskiej, a także o trwającym w naszym mieście tygodniu francuskim. A rozpoczynamy od tematu, który nieodłącznie wiąże się z datą dwudziestego piątego maja bieżącego roku. Zbliżające się wybory do Europarlamentu powodują, że do Zgierza przyjeżdża coraz więcej kandydatów. W poniedziałek siódmego kwietnia nasze miasto odwiedził Jacek Saryusz-Wolski, otwierający listę Platformy Obywatelskiej w okręgu łódzkim. Mówił między innymi o unijnych funduszach i sytuacji na Ukrainie. Szczegóły Kuba Niedziela.
Wybory do Parlamentu Europejskiego zbliżają się dużymi krokami. Już dwudziestego piątego maja zdecydujemy, kto przez najbliższe pięć lat zasiadał będzie w tym organie prawodawczym. Zgierz należy do okręgu łódzkiego, z którego wybieranych jest trzech eurodeputowanych. W poprzednich wyborach mandaty podzieliły między siebie Platforma Obywatelska, posiadająca dwóch posłów, oraz Prawo i Sprawiedliwość, które wprowadziło jednego przedstawiciela. Podczas konwencji powiatowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej posłowie tej partii przekonywali, że jeden z mandatów powinien tym razem przypaść S L D. Zgierska Platforma ma w tej sprawie inne zdanie.
Każdy chciałby ten mandat dla siebie zatrzymać, natomiast my będziemy walczyć na pewno o wszystkie trzy mandaty i sądzę, że to jest realne.
W osiągnięciu dobrego wyniku ma pomóc Platformie wizyta posła Jacka Saryusza-Wolskiego, walczącego o swoją trzecią kadencję w Parlamencie Europejskim. O ile problemem dla P O nie są sondaże, to już martwić może zapowiadana niska frekwencja. W poprzednich wyborach swój głos oddało niecałe dwadzieścia pięć procent uprawnionych.
Jest to zawstydzająco niska frekwencja, ponieważ średnia w Unii jest czterdzieści trzy czy czterdzieści pięć, czyli dwa razy więcej. I po dziesięciu latach naszej obecności w Unii wypada już, żebyśmy się bardziej tym interesowali.
Działacze Platformy, zbierając podpisy pod listami poparcia, zauważyli, że duża część społeczeństwa nie jest zainteresowana sprawami Unii Europejskiej.
Mam sporo rozmów za sobą w tym temacie i niestety, ale świadomość tego, czym jest Unia Europejska, co to jest, są za wybory, jest bardzo niska.
Ludzie nie wszyscy wiedzą o tym, z jakich funduszy pewne rzeczy się robi.
Żeby były te chodniki, żeby były te drogi, te mosty, przepusty, żeby infrastruktura pole-, ulegała zmianie.
Europoseł twierdził, że pozyskane z unijnego budżetu sto pięć miliardów euro na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego zapewnią rozwój gospodarczy naszemu krajowi. Przekonywał też do przyjęcia przez Polskę waluty euro. Rozmawiano nie tylko o ekonomii. Saryusz-Wolski, członek Komisji Spraw Zagranicznych, a w przeszłości jej przewodniczący, mówił o niełatwej sytuacji na wschodzie Europy.
Domagać się respektowania suwerenności terytorialnej Ukrainy, e, powstrzymania inwazji, a Szykuje się kolejny krok rosyjski, jeśli chodzi o wschodnią Ukrainę. I chyba nie będzie innego wyjścia, jak zastosowanie kolejnych sankcji, tak jak to przewidziała i Unia Europejska, i NATO.
Poruszano także tematy ekologiczne. Pytano o projekt dotyczący rzeki Bzury.
Naukowcy są zainteresowani. Można by było tutaj coś zrobić wokół tej Bzury, bo sama czystość rzeki to jest jedno, ale zagospodarowanie brzegów rzeki to jest duży projekt i na to można różne cząstkowe fundusze zdobyć z funduszy unijnych. Tym bardziej, że mamy w tym roku rok wody.
Poseł potwierdził, że Unia wspiera zagospodarowywanie koryt rzek i przeciwdziałanie sytuacjom powodziowym. Czy uda się pozyskać dla Bzury odpowiednie fundusze, to już pokażą najbliższe lata.
W poniedziałek na naszej antenie mogli Państwo obejrzeć wywiad z najbardziej znaną sędzią w Polsce, Anną Marią Wesołowską, która po wizycie w naszym studiu udała się do szkoły podstawowej numer trzy, by uświadamiać dzieciom i młodzieży, czym różni się wygłup od wykroczenia. W spotkaniu z najmłodszymi uczestniczyła także Beata Piechota.
Anna Maria Wesołowska, sędzia z wieloletnim stażem zawodowym, od kilku lat zajmuje się edukacją dzieci i młodzieży w zakresie ich obowiązków i praw. siódmego kwietnia odwiedziła uczniów szkoły podstawowej numer trzy w Zgierzu.
Chciałabym powiedzieć im, jak żyć bezpiecznie, jak uchronić się przed niebezpieczeństwem płynącym także ze świata dorosłych, uwrażliwić. Jest ogromny problem w tej chwili przemocy rówieśniczej, cyberprzemocy. Dzieciaki traktują to jako świetną zabawę.
Najmłodsi nie zdają sobie sprawy z tego, jakie może nieść to ze sobą konsekwencje. W środowisku dzieci granice pomiędzy tym, co jest dobre, a co złe, często się zacierają.
Na pewno rozumieją, czym jest dobro, czym zło. Na granice dobrze jest im uświadamiać.
Mniej wtedy agresji będzie u dzieci, mniej negatywnych zachowań.
Dzieci narażone są na przemoc ze strony dorosłych, ale i ze strony rówieśników, co boli jeszcze bardziej. W ciągu roku pięćdziesiąt dwa tysiące polskich dzieci w wieku od trzynastu do siedemnastu lat popełnia ponad sto dwadzieścia tysięcy czynów karalnych. Mowa o tych ujawnionych przez wymiar sprawiedliwości.
Ile jest tych, które szkoły nadal skrzętnie zamiatają pod dywan, albo po prostu ich nie zauważamy, bo też wiele problemów bagatelizujemy. Zginął dzieciakowi plecak? No to pil mogłeś pilnować. Nie wyciągamy konsekwencji.
W tej szkole podstawowej pedagodzy trzymają rękę na pulsie.
To są zupełnie inne problemy niż były lat temu kilkanaście czy kilkadziesiąt. Staramy się na bieżąco rozwiązywać te problemy. Jest, mamy panią psycholog, panią pedagog.
Warto nieustannie uświadamiać najmłodszych, co im grozi, ale i jakie mają prawa. Taka osoba jak sędzia Anna Maria Wesołowska ma do dzieci odpowiednie podejście.
Skąd ją znasz?
Yy, Z telewizji. Sędziuje sprawiedliwość. Uważam, że sędzia Anna Maria Wesołowska jest y, bardzo fajna i że jest miła.
Uczniowie doskonale zdają sobie sprawę, że być sędzią nie jest łatwo.
Trzeba dużo myśleć, trzeba y, wiedzieć, czy, kogo za co sądzi, kogo za co do więzienia. Różne takie rzeczy sędzia ma na głowie, więc ciężko.
Często trudne okazuje się też wychowanie dzieci przez rodziców. Brak prawidłowego podejścia do najmłodszych sprawia, że ci popełniają błędy, których sami nie są do końca świadomi.
Wtedy jest płacz, nie wiemy dlaczego, dlaczego mnie to spotkało. A z reguły mogę powiedzieć jedno, bo kochałaś za bardzo, bo nie stawiałeś granic, bo nie rozmawiałeś z dzieckiem. Jest takie cudowne hasło. Mamo, tato, nie mów do mnie, lecz ze mną rozmawiaj.
Hasło to wzięte głęboko do serca powinno pełnić kluczową rolę w wychowaniu.
Język francuski, choć uznawany za wyjątkowo pięknie brzmiący, nie jest w Polsce bardzo popularny. Akcja Łódzkie Bardziej Francuskie ma zmienić taki stan rzeczy. W ostatnich dniach język francuski i kulturę krajów frankofońskich promowano w Miejskim Ośrodku Kultury. Kuba Niedziela.
Polacy mają powody, aby lubić Francję. Przez wieki znajdowali tam schronienie uchodźcy polityczni, także wielu artystów odnalazło tam swój azyl. Podziwiamy francuską modę i zabytki, pytanie o skojarzenia nie nastręcza większych trudności.
Paryż, czyli stolica, Louvre, wieża Eiffla, no dzwonnik z Notre Dame.
Bardzo popularna swego czasu była w naszym kraju francuska literatura, muzyka czy filmy. Choć wydaje się, że w ostatnim czasie zdominowały nasz rynek wytwory kultury anglosaskiej. W ramach podtrzymywania więzi między oboma krajami powołano do życia projekt Łódzkie Bardziej Francuskie, który realizowany jest także na terenie Zgierza.
To jest program Ambasady Francji w Polsce, który polega na wspieraniu nauki języka francuskiego i promocja kultury kraj frankofoński.
W realizację programu włączyło się ponad siedemdziesiąt szkół z piętnastu miast województwa łódzkiego. Na lekcjach pojawili się rdzenni Francuzi opowiadający o swoim kraju. Zorganizowano szkolenia dla nauczycieli, odbyły się konferencje, wystawy i warsztaty muzyczne. Organizatorzy chcą przekonać młodzież, że warto uczyć się francuskiego, mimo utartych przekonań, że jest to język trudny.
Mają wrażenie, że to jest język salonowy, mało używany. Zmienia się to w trakcie. W trakcie, kiedy zaczynają się uczyć, zaczynają poznawać, zaczynają funkcjonować w tym języku i w jego kulturze.
Uczniowie mogli uczestniczyć w festiwalu piosenki francuskiej, konkursie plastycznym, tworzono też film o Zgierzu, oczywiście w języku francuskim.
Na terenie Miejskiego Ośrodka Kultury zorganizowano ostatnio trzy projekcje filmowe dla małych dzieci, gimnazjalistów oraz dla licealistów. Dla większości zaproszonych uczniów nauka języka francuskiego to efekt świadomego wyboru.
Ponieważ mam rodzinę, która mieszka we Francji, miałam okazję słyszeć, jak rozmawiają ze sobą i bardzo mnie zafascynował ten język.
Jest to mm, moja pasja, bardzo mi się podoba ten język, bardzo podoba mi się akcent francuski.
Lubię się uczyć obcych słów i y, rozmawiać w obcym języku z innymi ludźmi. Bardzo bym chciała właśnie też w przyszłości mieszkać za granicą, najlepiej we Francji.
Miałam wybór albo pójść do tej szkoły, gdzie jest francuski, albo do drugiej, gdzie jest niemiecki i cieszę się, że wybrałam francuski.
Język francuski, w odróżnieniu od niemieckiego, nazywany jest językiem miłości.
Może ze względu na jego melodyjność jest w tym pewien urok. Kino francuskie jest dość specyficzne, absolutnie nie da się go porównać do kina amerykańskiego, gdzie jest właśnie też nacisk na taki element właśnie romantyzmu i miłości.
Co można było zaobserwować podczas projekcji Śniegu w Kilimandżaro. Film, choć skupiał się na problematyce społecznej, pokazywał też silne uczucie łączące parę głównych bohaterów. Wybrano mało znany obraz współczesny, wychodząc z założenia, że Polacy lepiej znają kulturę francuską sprzed kilkudziesięciu lat niż tą obecną.
Taki piosenkarze, którzy teraz nie żyją, a mniej znają dla tych, którzy są teraz obecni, więc też to jest nasza rola, żeby pokazać, że kultura francuska to, to nie tylko Edith Piaf.
W tym roku Festiwal Piosenki Francuskiej, na której był wręcz zakaz używania utworów właśnie klasycznych. Trzeba było wybrać utwory współczesne, dzięki czemu poznali też kilku wykonawców na pewno współczesnych.
Popularność języka francuskiego w naszym kraju rośnie, do czego przyczyniają się między innymi takie projekty.
Je suis très content, très heureux de pouvoir conduire le projet Łódzkie Bataille Francuskie.
Niewykluczone, że w najbliższej przyszłości zorganizowane zostaną w naszym mieście inne akcje popularyzujące kulturę państw frankofońskich.
Młodzi zgierzanie z wielką kulinarną pasją odnieśli niemały sukces za granicą. Uczniowie zespołu szkół numer jeden imienia Jakuba Stefana Cezaka wykazali się umiejętnościami w konkursie międzynarodowym. Do Polski przywieźli statuetkę i dyplomy. Z uczniami rozmawiała Beata Piechota.
Międzynarodowy konkurs Gotowanie bez granic w tym roku zorganizowany został w Policzce w Czechach. Uczniowie zespołu szkół numer jeden imienia Jakuba Stefana Cezaka w Zgierzu starannie się do niego przygotowali.
Zadaniem było przygotowanie dania głównego z wykorzystaniem mięsa, składników witaminowych i węglowodanowych w myśl nowoczesnej Technologii kulinarnej.
Przygotowano więc polędwiczkę wieprzową w zielonej panierce. Podano cztery porcje, każdą z ciekawymi dodatkami.
Jako element nowoczesnej techniki kulinarnej to wykorzystana została, został atrament z kałamarnic.
Starania nie poszły na marne. Uczniowie zgierskiej placówki zajęli trzecie miejsce w konkursie. Rywalizacja była zacięta.
Trudno wyrobić się w pięćdziesiąt minut, szczególnie że gotowaliśmy na scenie w teatrze, więc stres też był duży.
Fajnie było y, rywalizować z rówieśnikami z innych krajów. No i na pewno bardzo duże doświadczenie dla mnie.
Podczas konkursu zaprezentowano również nasz region. Uczniowie wykazali się kreatywnością. Dyrekcja i pedagodzy są dumni z sukcesów młodzieży.
Świetnie to wszystko wyglądało, wszystkie potrawy, nie tylko naszych uczniów, smakowałem. Genialne po prostu.
Ci uczniowie swoją przyszłość wiążą z branżą kulinarną. Z konkursu oprócz dyplomów i pucharu przywieźli wiele ciekawych wspomnień.
Wrażenie zrobiło na mnie praca Łotyszy. Bardzo dużo chcieli zrobić. No i to, że był taki duży przesyt na tym talerzu, dlatego też nie wygrali. Mi, mi się wydaje osobiście, że lepiej zrobić trochę mniej, a żeby to było smaczne.
W dzisiejszych czasach poszukuje się różnorodnych smaków. Wiele osób zmienia dotychczasowy sposób żywienia na zdrowszy. Słyszy się o tym w mediach. Realizowanych jest coraz więcej programów kulinarnych. Być może któregoś z tych uczniów niebawem zobaczymy w jednym z nich.
Bardzo lubię gotować już od małego dziecka. Zawsze w kuchni z mamą byłam, więc jest to od dziecka ze mną. Myślę nawet już teraz, <laughs> żeby właśnie zgłosić się do jakiegoś programu kulinarnego.
W zeszłym roku uczniowie z Cezaka zajęli czwarte miejsce w konkursie. W tym roku było lepiej. Jak będzie w przyszłym?
Mam nadzieję, że w przyszłym roku damy radę na wskoczyć jeszcze wyżej na podium, że może w przyszłym roku ktoś inny będzie gotował, czy wymyślimy jakąś ciekawszą potrawę i damy radę na, na więcej.
Stres będzie pewnie silniejszy, ponieważ przyszłoroczna edycja odbędzie się w Polsce i zorganizowana zostanie właśnie przez Zespół Szkół imienia Jakuba Stefana Cezaka.
Dzisiejsze wydarzenia kończymy informacją o kolejnym sukcesie zawodników Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego. W minionym tygodniu srebrny medal Mistrzostw Europy zdobyła Anna Zwirydowska. Kilka dni później młodzi zgierzanie triumfowali na Międzynarodowych Mistrzostwach Polski. Szczegóły Kuba Niedziela.
Miniony tydzień przyniósł potwierdzenie, że zgierskie zapasy są dyscypliną przynoszącą chlubę naszemu miastu. Podczas Mistrzostw Europy w zapasach, rozgrywanych w fińskiej miejscowości Vantaa, srebrny medal zdobyła zawodniczka Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego, Anna Zwirydowska. Dla dwudziestosześcioletniej zapaśniczki to najcenniejsze do tej pory zdobyte trofeum. To też źródło szczególnej satysfakcji dla trenera Mariana Filipowicza, dzięki któremu zawodniczka trafiła do zgierskiego klubu.
Wtedy, kiedy byłem trenerem kadry kadetek, miałem Anię na zgrupowaniach i żeby rozwinęła się W miarę prawidłowo zaproponowałem trenerowi z Pieńska, żeby przeszła.
Zwirydowska musiała stoczyć w Finlandii cztery pojedynki. Kolejno pokonała Portugalkę, Bułgarkę, która jeszcze rok temu była od Polki lepsza, w półfinale przyszedł czas na Francuskę.
Myślałam, że będzie to bardzo ciężka walka, ale zakończyła się przewagą techniczną z mojej strony. Wygrałam dziesięć zero.
Finał to pojedynek ze Szwedką Sofią Mattsson, która jednak okazała się od Polki lepsza.
Może zabrakło także tego nastawienia jakiegoś, jakby był trener klubowy, to może byłoby inaczej, bo on zawsze potrafi tak mnie taktycznie i psychicznie nastawić, a tutaj już było wiadomo, że jest ten medal i gdzieś tam uciekła koncentracja.
Tym niemniej srebrny medal Zwirydowskiej to największy sukces rodzimych zapasów na tych mistrzostwach. Na zgierskiej hali świętowano też sukces zawodników, którzy podczas weekendu uczestniczyli w rozgrywanym na południu Polski turnieju.
Mistrzostwa Polski Międzynarodowe, które odbyły się w Raciborzu, mniej więcej takich okolicach Raciborza. No, nie ukrywam, było trochę ciężko, no ale udało się zdobyć ten tytuł.
Do finału w swojej kategorii awansował również Dawid Romanowicz. Nie dał szans swojemu przeciwnikowi.
To zawodnik był z Suplesu Kraśnik, na nazwisko miał Kiko. Ja byłem raczej pewny tej walki, już czułem, że dobrze jestem przygotowany, czułem się mocny.
Dobre wyniki zawodników Z T A i tegorocznej z lat poprzednich nasuwają kilka nie zawsze przyjemnych wniosków.
W tamtym roku Roksana zdobyła tytuł mistrzyni Europy, w tym roku Ania Zwirydowska, w związku z tym cyklicznie zdobywają dziewczyny medale na mistrzostwach Europy czy świata.
Rozsławiają nasze miasto w Polsce, jak i na świecie i liczymy, liczymy na to, że, że nasze władze, władze miasta Zgierza docenią to i pewne środki z promocji przeznaczą na, na, na nasz klub.
Anna Zwirydowska początkowo miała jechać do Finlandii na własny koszt. Ten wydatek dwukrotnie przewyższyłby jej roczne stypendium. Dlatego tym chętniej władze zgierskiego klubu przypominają o konieczności wspierania dyscypliny, dzięki której nasze miasto znane jest w całej Europie.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie serwisu informacyjnego. Zgierskim sportowcom życzymy powtórzenia sukcesów Roksany Zasiny czy Anny Zwirydowskiej. Ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia. Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń.
Witam w poniedziałkowym wydaniu serwisu informacyjnego.
A dziś w serwisie proszę o pozostanie z nami.
Dziś w wydarzeniach. Do zobaczenia.